I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new.
Hej, o ludziska, fucking głośno. Fucking bardzo głośno. No i co, i nic? Dobra. Gramy sobie w pierwszego Modern Warfare, tak powiem szczerze, musiałem pobrać. Czemu plus 5 tylko? A to za dziwny serwer. Musiałem sobie pobrać. Ale na szczęście MW było takie tolerancyjne. Pierwsze, że na pobranych egzemplarzach jak piszesz swój kod, bo ja ogólnie mam kupione. Tylko płyta cała jakaś taka, jakby to powiedzieć, dziwnie się zniszczyła, że jest praktycznie na pół przekrojona. Chciałem nagrać z MW3, ale nie mogło mnie wbić do serwerów online, nie wiem dlaczego. Stare, dobre MW pierwsze. Całkiem fajnie się w to gra. Czy dwa. Dobra, powiedzmy teoretycznie. No tu nie ma tego, że jak dasz prawy w biegu, to ci przerywa. To mnie trochę denerwuje. O! Tam się ładnie ustrzeliło. No i tu jest trochę dużo osób, no. Ale tu było jeszcze to stare, dobre 3 kile, ten, bez kill streaków. Można się naprawdę jeszcze fajnie przy tym bawić. 177 ping! Are you kidding me? No i co się okazało? Wyszło na to, że mi zresetowało, nie wiem czemu, chociaż niedawno grałem i nawet miałem z tego materiał, ale w końcu nie rzuciłem, bo uznałem, że nie był tego godzien. Zresetowało mi statystyki, ja miałem tam już ładny 30 poziom, no i co, no i dupa. Gramy teraz od nowa. Kurde, ale ping, wiecie co, zmienimy serwer. Tak, tak. Bo trochę to nie wygląda za ciekawie. Kurczę, myślałem, że będzie jakiś Fast XP, no ale tylko Fast XP Sniper. Dobra, próbujemy. <laughs> To będzie fany. Naprawdę, moje zdolności snajperskie są tak wspaniałe. O, jeszcze strike. Są tak wspaniałe. Jeszcze mi 4 levele brakują w Black Opsie, żeby odblokować oczywiście dwójce. Laser double tap use to enable it.
Nie wiem, jak się tego używało, o shit. Ale to takie prawdziwe, że mi nabije, czy to będzie takie lol, Minecraft serwer. Okej, myślałem, że on coś nie teraz. Uuu, chyba padłem. Mhm. Aż już zlagowało, kurde. Nie ma opcji. Jestem bardzo badziewnym snajperem i nawet przeciwnika nie zdążę ujrzeć i już będzie po mnie. Chociaż dzięki temu, że to jest snajper, to nie jest aż tak łatwo. O, jak? No przecież dałem do strzału. Chyba za długo nie zabawimy. Tam ktoś jest. Kurde, mój kill. Kurde, nie widzę nic, to tam gdzieś jest koleś, ale... No kurczę! Tam jest. No, o. To bym se podrał. O! No bez przesady, tu jest te Fast XP. Jakoś nie zachwyca, no bo kurczę. Chciałem odblokować, no a w Black Opsie mi zostało jeszcze... Jest! A, prawie ostatni, ale to było piękny kill. Ile? 200, ale 200 naprawdę, czy 200 tutaj tylko mi pokazało? Press fire to vote. Countdown. <laughs> Ca snajper, och. Ja cię cieszę. O Jezu, a tutaj to już w ogóle no way praktycznie. Uważaj na rodziców, ostrożność, czy po śmierci nie urodzi się, no fajnie. Let's do this, Marines! Jak? To było impossible. Gdzie on tam był? Przecież bym go chyba widział. No, o, <laughs> god damn it.
A te Fast XP to są takie nędzne, to ja myślałem, kurde, że też 9000 coś, ja to kurczę muszę. O, ale chodzi. Co? A dlaczego knife is disabled? No co, tylko snajpera i niczym innym nie mogę zabić. No fajnie, naprawdę. Idźcie wy mi z takim serwem. Zaraz stąd wybiję, tylko jeszcze tak. Jest! O, co tu nie można? Dobra, piąty. Czy coś tak do 10. chociaż. Aha. Moja celność powala każdego. Aha. Nie ma opcji. Jeden raz nie wycelujesz, to już po tobie. Który? Szósty. A. No gdzie? A, tam z przodu. Kurde, ta klyszka. Diesel it's buzna. Diesel it's buzna. No jak mogłem chybić? Tam stało trzech kolesi. Impossible. Fucking impossible. Cheatery zarypane. A, już nie na jeden kill. O, padł tamten, no. Dobra, 7. Ja myślałem, taki Fast XP, kurczę, jeden kill 9000, no. Nie, niby nie powinno być dużej zmiany, a. No kurczę, czemu mi nie wychodzi mi. No, <laughs> tamten cheater. Camping cheater, normalnie.
No. Głupi serwer, bardzo głupi serwer, kurde. Ja bym się tam wpakował z M4, Boże, M4, MP5. To jest piątka. Lol, ja myślałem, że ta lampa to jest ktoś. No o, jak? Nie, to jest fucking impossible, bro, no. Ale mówię całkiem seriously. Lol, ja myślałem, że to ja, bo tam takie TKZ wyglądało mi na PL. Ja się resztę a propos nazywam bez PL tutaj. To niedobrze. Ha! O, zabił mnie ten. Nie, tam na dole chyba. Ten chybił. Bo ja zawsze się wpakuję jeden na kilkunastu, no. Aha, <laughs> koledzy. Ogarnijcie trochę. 24-7, jak im po... C. Lol, 14 już co? <laughs> Nie, wiecie co? Wydaje mi się, że szybciej te klasy nabiję na jeszcze normalną, ale dobra, mamy własne. Pistolety maszynowe MP5 bez dodatku leśny. Dodatek pierwszy, nie będą póki co specjalne granaty. 2. Niszczyciel. I pewne celowanie. Specjalny granat. Uuu, jak to było mało, <laughs> cień to błyskowy. M9. Z tłumikiem niech będzie. A tu karabin snajperski obrotowy M21. Ha, o, to żem zlamił, no. Pistolet MP5, brak dodatku leśny. Boże, jak to było ubogo. Się aż wydaje dziwne. Chwila, ale tu jest All Weapons and Parts. A, to chyba chodziło o to, że jest dozwolone. <laughs> Już coś czuję, że mi nie pójdzie. Fajnie, że się nawet zgubiłem na tej mapie. To jest Friendly Air Strike Friendly. Ta fajna mapka, <laughs> hehe.
Ale punktacja masakryczna, 10 za killa. No oczywiście to są te dużo mniejsze wymagania, no ale i tak 10 punktów za killa to trochę mało. No i co tam mówiłem? Aha, nie wiem, czy to powiedziałem, dokończyłem w końcu, czy nie. Brakuje mi jeszcze 3 klas do odblokowania prestiżu w Black Opsie. To jest naprawdę jak dla mnie super wynikiem. A, to było bardzo niemiłe. O, co mnie zabiło? Granat. A tam dzień to nie ma. Szpiler, Sasha, coś z rom. Automatic dekick, coś automatycznie kikuje. O! Czy my gram na hardkorze, że nie ma celownika? My gram na hardkorze, czy w tej grze po prostu nie było, bo nie ogarniam lekko. Och, trafiłem, myślałem, że mi tu zejdzie. To się chyba lekko trocimy. Bo co chwilę słyszę Friendly Airstrike 41, łoch, ale staty tutaj. A ostatnio, no, miałem ten, nie jestem jeszcze 100% pewien. Nie ogarniam, jak to przesłać, czy ja to muszę całe nadrać z MW3 właśnie, taki materiał, Boże, EMP odpalone. Miałem chyba tam 41 killi właśnie. Chociaż grałem na wsparciu właśnie ten. Takie nubki, to była taka wspaniała gra, lepszej sobie nie mogłem wyobrazić nawet. Prawda, lepsza być nie mogła. Po prostu tam po kilkanaście killi naraz. I to jest fajne jeszcze w MW, nie wiem, czy w MW2, nie pamiętam, czy to było w MW2.
Że co takiego mi się tu tak podobało. O! Czemu mi nie mogę strzelać coś z biodra, ani z tych snajperek, ani tutaj. Nie wiem, co się dzieje. Że jak granat wyciągniesz przed śmiercią, to jeszcze ci rzuci. W nowszych częściach też, ale jest to trudno jakoś tak zrobić, a tutaj... O, poszło. A tutaj to tak jakoś łatwo idzie, naprawdę. Że choćbyś wyciągnął tylko sekundkę przed to i tak masz zaliczone. Kurde, co, zginął? Ktoś mi go zabił? Jak? Come on, w budynku. I tu się dużo łatwiej padało. I zobaczcie w ogóle tam... Mi wszystkie nie wyświetliło, ale tam było napisane, że aż 729 serwerów. Tylko sobie wystarczy pomyśleć, że taka stara gra niby 2007, ile kolejnych części, a ile osób jeszcze w to gra? Kurde, nic nie trafiłem. Dobrze. Jeszcze jeden. Oczywiście teraz czas na snubienie. A jest! Nie, udało się jakimś cudem. A, to trochę snobiłem. Może w tego, co blisko by był. A tu się nie zapisywało? O, shit, tak, to była właśnie największa chyba wada MW pierwszego. Czemu mi się nic nie zategowało? Kamraci, la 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 la. Rosyjskie kamraci, <laughs> haha. Dobra, na tym skończymy. Nowe wyzwanie, jak fajnie. Znaczy, never mind. Wejdźmy z gry, takie mini przypomnienie i przy okazji test, czy jak się już poprawnie nagrywa. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam, extra gracz!